35.
35.
35.
At the airport.
Na lotnisku.
Na lotnisku.
I'd like to book a flight to Athens.
Chciałbym, chciałabym zarezerwować lot do Aten.
Chciałbym, chciałabym zarezerwować lot do Aten.
Is it a direct flight?
Czy jest to lot bezpośredni?
Czy jest to lot bezpośredni?
A window seat. Non-smoking, please.
Poproszę miejsce przy oknie dla niepalących.
Poproszę miejsce przy oknie, dla niepalących.
I would like to confirm my reservation.
Chciałbym, chciałabym potwierdzić swoją rezerwację.
Chciałbym, chciałabym potwierdzić swoją rezerwację.
I would like to cancel my reservation.
Chciałbym, chciałabym odwołać rezerwację.
Chciałbym, chciałabym odwołać rezerwację.
I would like to change my reservation.
Chciałbym, chciałabym zmienić rezerwację.
Chciałbym, chciałabym zmienić rezerwację.
When is the next flight to Rome?
Kiedy odlatuje następny samolot do Rzymu?
Kiedy odlatuje następny samolot do Rzymu?
Are there two seats available?
Czy są dwa wolne miejsca?
Czy są dwa wolne miejsca?
No, we have only one seat available.
Nie, mamy tylko jedno wolne miejsce.
Nie, mamy tylko jedno wolne miejsce.
When do we land?
Kiedy wylądujemy?
Kiedy wylądujemy?
When will we be there?
Kiedy tam będziemy?
Kiedy tam będziemy?
When does a bus go to the city centre?
Kiedy jakiś autobus będzie jechać do centrum miasta?
Kiedy jakiś autobus będzie jechać do centrum miasta?
Is that your suitcase?
Czy to jest pana, pani walizka?
Czy to jest pana, pani walizka?
Is that your bag?
Czy to jest pana, pani torba?
Czy to jest pana, pani torba?
Is that your luggage?
Czy to jest pana, pani bagaż?
Czy to jest pana, pani bagaż?
How much luggage can I take?
Ile bagażu mogę zabrać?
Ile bagażu mogę zabrać?
20 kilos.
20 kilogramów.
20 kilogramów.
What? Only 20 kilos?
Co? Tylko 20 kilogramów?
Co? Tylko 20 kilogramów?